Piwo to moje paliwo!
Okej.
Witam na kanale Piwo to moje paliwo, Rycho, po prostu Rycho.
I po prostu jaju!
Piwa z festiwalu piwa w Nysie.
Tego słynnego, który odbył się tydzień temu.
Tego słynnego, niewielkiego, ale słynnego. Tak, no nie wiadomo, kiedy ten odcinek pójdzie.
A no tak.
Może to już być dłużej niż tydzień. Są to piwa podarowane nam przez browar Dwie Krople.
Dwie krople! Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy browar Dwie Krople.
Pozdrawiamy całą ekipę, Piwo to moje paliwo i zapraszamy do skosztowania naszych piw.
Co ciekawe, od tego browaru zawsze zaczynamy wszystkie festiwale piwne, na których jesteśmy.
Oni tak stoją.
Oni tak stoją zawsze na początku.
Oni wiedzą, gdzie się ustawić i ty tylko wbijasz, od razu się na nich nabijasz.
Dokładnie. Dokładnie.
No, dobrze to macie, dobrze to macie zaplanowane.
Dobrze, to macie cykany, tak. A zostanie.
Ale fajnie. Już niech to się stanie naszym rytuałem.
Chociaż nie wiem, czy oni sugerują, żebyśmy tylko wypijali dwie krople tego?
No chyba nie bardzo. To oni nas podpuszczają wręcz. Jak wypijesz dwie krople w dwóch kroplach, to chcesz zaraz dostać hopla na punkcie ich piwa.
Podpuszczają, dwie krople. Dokładnie, bo tak pipetką sobie tak nalewać to ich piwo, to tak...
No. Tak. Najpierw dwie kropelki, on mówi, masz tutaj spróbuj, a za chwilę chcesz, wiesz, cały kran wyrwać.
Kropelki, nie spróbuj. Z tym truskawkowym tak było.
Tak było z truskawkowym, dokładnie.
<laughs> Truskawkowym.
Daj, no masz tutaj tu łyczka, a tu już za chwilę alkoholiczka, bo już idziesz z dwoma kuflami półlitrowymi.
Masz tutaj. Dokładnie. I nie wiadomo, co się... I potem nie wiadomo, co się dzieje na festiwalu.
Tak, i nie pamiętamy, gdzie byliśmy później, dalej, wcześniej, kiedy.
<laughs> Dokładnie. No i cóż, dostaliśmy trzy piwka. Bardzo dziękujemy. No.
Oczywiście, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Jest to tak. Fruit Weizen. No i to Fruit Weizen, czyli owocowy Weizen, który dostał pierwszą nagrodę na lotnym festiwalu piwa.
Czyli?
Nagrodę publiczności. Najważniejsza jest ocena publiczności, czy piwo smakuje, czy nie. Bo ono czy ma wady, czy nie ma tych wad, nie ma takiego znaczenia.
To jest pojęcie względne przede wszystkim.
Jeden lubi diacetyl, drugi lubi DMS.
Dokładnie. Tak, a trzeci BMW.
BMW. Tak?
Nie.
Dobra. <laughs> Fruit Weizen. Od tego piwa zaczynaliśmy chyba 3 festiwale piwa pod rząd.
Tak.
Zawsze od tego piwa i naprawdę jest bardzo dobre. I dzisiaj pokażę wam, jak jest dobre.
No, wybitnie dobre jest.
Wybitnie. Fruit APA. Kolejne piwo.
Bardzo fajne piwko.
Bardzo fajne piwko. No i ostatnim klasyka.
Pils, którego nie wiemy, czy jest fajnym piwkiem.
Nie próbowaliśmy.
Nie próbowaliśmy.
Tego pilsika nie próbowaliśmy, więc no cóż, no przystąpmy do otwieractwa.
Otwieractwa. Nie niszczącą maszyną z Mintaki, czyli z kosmosu.
Otwieracza z kosmosu, ale... <laughs> To piwo znamy. To piwo znamy tak dobrze i bardzo dobrze.
Piwo znamy. Znamy i lubimy. Żeby nie powiedzieć, że kochamy, bo chyba jeszcze nie, ale może kiedyś.
Bardzo znamy i lubimy, tak.
Dobra, dobra, dziękuję, bo jeszcze masz 16 piw do wypicia dzisiaj.
Po troszeczkę, bo my tak 16 piw do wypicia jeszcze, nie wiadomo, jak ten odcinek się skończy. No i cóż, Fruit Weizen, no.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak wygląda pewien napój dla dzieci.
<laughs> Bibowit. <laughs> Dokładnie.
Dokładnie. Tak wygląda, czyli samo zdrowie. Ja do tego tutaj jakby w tą stronę jadę, do tego zmierzam.
Rozumiem.
Samo zdrowie. Czy to Wibowit, czy Bobowit, wygląda podobnie.
<laughs> Ale zdrowotne na pewno właściwości ma podobne.
No to tu chyba są większe.
Ja po piwie zawsze czuję się lepiej.
Tu są, no ja też. Właśnie dlatego mówię, że to jest zdrowsze niż Wibowit. I Bobowit, tak, oczywiście.
A, do tego zmierza! A, no nie, no.
A kolor jest tylko przypadkowy.
<laughs> Rozumiem. No pachnie.
No i
To piwo zawsze ładnie pachniało.
to jest piękne. I tym piwem można się poperfumować.
Dokładnie.
Bo są pewne piwa, którymi lepiej nie, bo można śmierdzieć, a po tym pachniesz.
Tak. Dokładnie można je sobie wylać na głowę też.
Tak, i jak Japończycy robią na przykład gumy do żucia o smaku ryby, to tu powinno być u nas produkowana guma do żucia o smaku tego piwa.
Ale by szkoda je marnować. O smaku piwa.
Tego dokładnie piwa.
Dokładnie. To jest pomysł. To jest pomysł. No spróbujmy, co dzieje się w tym piwie, które wygląda pięknie.
Które będziemy udawać, że nie wiemy, co się tam dzieje.
Pachnie bardzo... <laughs> <laughs>
Tutaj, żeby nie mówić dużo, to trzeba powiedzieć tak. Oni dlatego wygrali tym piwem ten festiwal, ponieważ to piwo jest takie, jakie jest. I tyle.
Ja jeszcze może przeczytam, bo to może kogoś interesować, o co chodzi w tym piwie. Więc mamy składniki takie jak woda, słód, chmiel, drożdże i naturalne przeciery owocowe. Raczej skład jest taki bardzo enigmatyczny. Nie wiem.
Enigmatyczny, ale też i trochę liryczny.
Przeciery owocowe z mango i marakui. No to i mango, i marakuje, chociaż to mango chyba to przeważa tutaj w tym.
Marakuja też.
No marakuje też się da wyczuć.
Marakuja też jest. Ta marakuja właśnie tutaj chyba robi tą taką główną robotę, bo to ciężko, żeby marakuja zdominowała cokolwiek.
Nie, no bardzo fajny pszeniczniaczek, 12,5 plato, Ibun. No to no nie, no to nie jest gorzkie piwo, no to jest...
Absolutnie, to nie może być gorzkie piwo.
To nie może być gorzkie piwo, raczej jest słodkie i alkoholu 5,5, co nie jest tak znowu mało.
Mało, tak. No
Także bardzo przyjemny, nie, to piwo jest takie, że zawsze nim zaczynamy, a ten festiwal nim skończyliśmy też.
też.
Zaczęliśmy i skończyliśmy, chociaż tej końcówki tak średnio pamiętam.
Bo chcieliśmy je Tak, ale chcieliśmy je wypić po to, z tego powodu, żeby się orzeźwić i otrzeźwić.
Dotrzeć do domu.
Dotrzeć do domu i udało się.
Tak. I udało się. I udało się.
Tak, bo ono działa w dwie strony.
Oczywiście. Nie, naprawdę polecamy.
W każdą stronę działa.
To jest bardzo dobre piwo.
Przepyszny weizen, tak?
Owocowy, mimo że nie jesteśmy fanami piw owocowych, to jest okej. Jest okej.
Jest bardzo okej.
Zdrówko.
Jedna lampa nam zgasła, ale widzę, że nie dzieje się nic. Przejdziemy do następnego.
No to lećmy.
Lećmy z tym koksem, bo tu czasu nie ma.
Jakąś ciemność przed chwilą zobaczyłem. Coś albo mi się wydaje już po tych piwach, albo faktycznie coś zdechła jakaś lampka.
Jedna żarówka nam zdechła, ale to nie szkodzi.
Aha, tak? A. O patrz, coś błyska jeszcze.
Tak, no widzę, że... O, to będzie takie dyskotekowe troszkę.
A, tu coś jest.
Ej, widziałeś, otwierasz piwo i nagle się lampa zapala. Fruit.
Fruit APA.
Tak.
No cóż.
Próbowaliśmy to? Chyba tak.
Próbowaliśmy to, ale wtedy, kiedy już nie czuliśmy, czego próbowaliśmy. Więc powiedzmy, że to będzie prawie, prawie dziewicza premiera.
Rozumiem. Premiera. Prawie dziewicza premiera.
A więc tak, dyk.
Dyk.
Lecimy tutaj z tym pięknym kufelkiem i jeszcze lepszym.
No, kolorek jest podobny. Kolorek jest podobny.
Tak.
Ja przeczytam znów enigmatyczny skład. Woda, słód, chmiel, drożdże i przecier owocowy z brzoskwini tym razem.
Mhm.
Także to też jest owocowa tym razem apa. To był weizen owocowy, to mamy owocową apę. No i mamy brzoskwinie zamiast mango i marakui, ale jest okej, jest okej. Brzoskwinie bardzo lubię. Także może być dobrze. No.
Delikatny zapaszek.
Bardzo delikatny, owocowy.
Delikatny zapaszek, tak. Owocowy. No, trzeba być mistrzem świata, żeby tu wyczuć jednak brzoskwinię. To jak dla mnie, czuję tu owoc, którego nie umiem zdefiniować.
Nie, no brzoskwinia.
Ale to nie jest żaden zarzut.
To nie jest no nie, no jest brzoskwinia. Nektarynka.
No, natomiast już w smaku to już jest oczywiste. Jest to tak, brzoskwiniowo, morelowo, nektarynowe, czyli tak jak napisali, powiedzieli i zrobili, czyli brzoskwiniowe.
12 plato.
Bardzo sympatyczne piwo. I też piwo odświeżające, orzeźwiające, sympatyczne, takie na ciepłe, na gorące dni, ale też można i dzisiaj w piwnicy wypić je ze smakiem.
4,8 alkoholu. A dlaczego żeby nie?
Bardzo fajne piwo.
Bardzo fajne. No dobra, przejdźmy do pilsa.
Do pilsa, naszego nieulubionego stylu, mojego w sensie. Trudno mi dogodzić.
A ja sobie szanuję pilsa.
Trudno mi dogodzić w tej tutaj materii.
I tego nie piliśmy na pewno.
Na pewno nie.
Nigdzie.
Nie.
Także warto by spróbować, co tu dzieje się. No piękny kolor.
Pieni się mocno.
Klarowne piwko, jaśniutkie.
Bardzo jasne. Ojej!
Oj,
No, to wyjątkowo jasne, przejrzyste piwo.
z fajną, drobniutką pianą i tak
Tu to bym powiedział, że to jest jasne, pełne. I to tak pełno jasne nawet.
bardzo jasno pełne.
Tak.
<laughs> No ale to jest pilsik, pilsik.
No, ale nic, to po kolorze. Natomiast ja mam zawsze problem z wąchania pilsów i tym podobnych rzeczy, bo nie wiem, czego mam oczekiwać.
Pilsa.
No to właśnie czuję.
Pilsa. Co my tu mamy? 12,5 Ekstraktu i 5,6 alkoholu. Goryczkowe raczej średnio. Znów enigmatyczny skład. Woda, słód, chmiel, drożdże.
A ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Nie, ja mam teorię, nie wiem, ale mam taką teorię. Skoro etykiety są proste, a w prostości moc jest i siła, to nie jest żaden zarzut.
Och.
Bo ja już mówiłem tutaj chłopakom, że naprawdę nazwa jest dokładnie prosty rytm, prosta gra, jak to śpiewało po prostu zresztą Szczepan.
Proste riffy są najlepsze. Dokładnie.
Więc tak, dokładnie.
Smoke on the Water, prosty riff, mistrzostwo świata.
Każdy to potrafi grać, kto nie umie nawet na gitarze grać.
Ładnie wygląda.
A smakuje?
Nie, pachnie jak te czeskie pilsy właśnie.
No, właśnie to, co przed chwilą powiedziałem.
No. Dokładnie. Jakbyśmy w Pradze wylądowali.
Ja bym tutaj powiedział, że trochę stało koło tego piwa zieloną etykietką na U.
Tak. Tak jakbyśmy w Pradze wylądowali, zamówili sobie pilsika w jakiejś knajpce na Starym Mieście albo koło Mostu Karola.
Czeskiego, nie? Co nie? Co nie? Kurczę, jestem zaskoczony. Panie Filipie, szacunek, gratulacje.
Naprawdę jest super. Mistrzostwo świata.
Kurde, no nie.
I takich pilsów my szukamy.
No nie, no to takie pilsy to ja lubić, no.
No to jest to.
To ja zaraz do kiełbasy jakiejś i do innego dania, bardzo, do kiełbasy albo do jakiegoś innego wariackiego dania mięsnego, to ja jak najbardziej, no.
Klobasa. Klobasa. Do knedlików.
Na przykład.
Świetny.
Nie powiem, że wypiję takich 8, ale ty 7, ja 2.
Ale 7. Dobra.
<clears throat> Bo mimo wszystko pils zawsze będzie dla mnie pilsem. Natomiast to jest wow.
Bardzo dobry pils.
To jest wow.
Bardzo dobry. Super, naprawdę. Kojarzy mi się właśnie z czeskimi pilsami i tymi z górnej półki.
Tak. Z tym zieloną etykietą. No.
Tym z zieloną etykietą, ale też na przykład z tych browarów takich domowych, regionalnych, restauracyjnych w Czechach, które można spróbować wszędzie. Jak się wyląduje w Czechach, można spróbować i to jest właśnie takie piwo.
Tak. No nie, no to z zieloną etykietą jest troszkę bardziej gorzkawe, oryginalne, to prawdziwe takie. Jest gorzkawe, ale jest zbliżone, jest zbliżone.
Jest mniej tej goryczki. Jest bardzo zbliżone.
Tak, tak. Ha, chłopaki, nie płacą.
Naprawdę super.
Płacą, bo jakby nie płacić za taki dobry towar.
Super. Fruit Weizen i Pils, Mistrzostwo Świata. Polecamy wszystkim.
Tak jest. A to jest bardzo poprawne, dobre piwo po prostu.
Chociaż no. I tyle.
Pozdrawiamy. Na zdrowie.
I czas poezję piwną uskutecznić.
Można nieraz dostać hopla, jak się spotka z kroplą kropla. Tak powstały więc dwie krople, czyli ze Świdnicy browar z pasją oraz z hoplem. Bo naprawdę, proszę ludzi, trzeba się naprawdę nudzić, by warzeniem się trudzić. Jednak im to się udaje. Jeden śpi, a drugi wstaje i tak warzą zacne piwa, żaden z nich nie odpoczywa.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli.
Kadzi i butli i picie dobre piwa rzemieślnicze.
I subskrybujcie ten kanał przy okazji.
Yeah.